Granica pomiędzy modą a apokalipsą jest cienka. Cześć, mam na imię Ania i kilka dni temu natrafiłam na to wideo. I ponieważ tutaj na kanale mówimy bardzo często o fast fashion, slow fashion i modzie jako takiej, to pomyślałam, że zaintryguje Was temat, w którym, no właśnie, modą apokaliptyczną będziemy się zajmować. O co chodzi? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka są członkowie na kanale, z którymi tutaj co miesiąc rozmawiam na temat tego, jak kupować mniej. Jeśli tego typu treści Cię interesują, to polecam do zasubskrybowania, a także jeśli nie możesz wspierać mnie finansowo tutaj na YouTube, to zapraszam na Instagrama albo na TikToka, gdzie także tego typu pomysłami się dzielę. Tymczasem dziękuję jeszcze raz wszystkim i wracamy do odcinka. Pustynia Atacama to pustynia w Chile, która turystom znana jest ze względu na swoje piękne, magicznie wyglądające krajobrazy. Ludziom takim jak ja, którzy w Chile jeszcze nie byli, znana jest przede wszystkim właśnie z tych pięknych zdjęć na Instagramie, które od czasu do czasu nas atakują. Ale ma ona taki, wiecie, swój mały sekret. Sekret, który znany jest przede wszystkim tubylcom oraz kosmitom. Chile jest trzecim największym importerem ubrań używanych na świecie i dzieje się to najprawdopodobniej za sprawą miasta Iquique w północnym Chile, które jest domem dla jednego z najważniejszych portów bezcłowych na świecie. Szacuje się, że co roku właśnie do tego portu przypływa około 60 tysięcy ton ubrań używanych, z czego niespełna 21% jest rozdystrybuowywane. O Boże, co to było za dziwne słowo. Z tego 21% jest w jakiś tam sposób rozdysponowywane pomiędzy ludzi, którzy w Chile mieszkają, ale ponieważ Chile nie jest zbyt dużym rynkiem zbytu tego typu produktów, to szacuje się, że aż 39 tysięcy ton tych ubrań, które co roku do Chile przyjeżdżają, właśnie na pustyni Atacama ląduje. Jeśli zastanawiacie się dlaczego wyrzucają te ubrania na pustynię, a nie na klasyczne wysypisko śmieci, to odpowiedź jest prosta. Chile, słuchajcie, zabrania się wyrzucania odpadów tekstylnych na legalnych składowiskach, ponieważ wytwarzają one niestabilność gleby, więc przedmioty, które się nie sprzedają, są po prostu przeznaczane na pustynię, bo tam teoretycznie legalnie można je wyrzucić. I teraz tak, według mnie wiedza na temat problemu z pustynią Atacama jest wiedzą powszechną. Większość największych stacji telewizyjnych robiło wideo różne czy inne filmy, reportaże na temat właśnie tego miejsca niejednokrotnie. Większość największych magazynów, nawet tych takich popularnych typu Guardian, New York Times i tak dalej, również o tym miejscu wspominała. Wspominały oni bardzo często także o firmach, które przykładają się do tego problemu, czyli o firmach, które najczęściej spotykane są właśnie pośród ciuchów na pustyni Atacama wyrzucanych. Pośród tych firm, tutaj sobie wypisałam, są między innymi Zara, H&M, Calvin Klein, Levi's, Wrangler, Nike i Adidas, ale oczywiście to są tylko niektóre, te najbardziej popularne. Można tam znaleźć dużo więcej ciuszków od dużo większej ilości firm. Ja już sobie wyobrażam te komentarze, które będą mówić, a to po prostu jest problem Chilijczyków, niech sobie z tym radzą.
Jednak ja uważam, że nie jest to problem tylko ludzi, którzy w Chile mieszkają, z kilku powodów. Po pierwsze, problematycznym jest to, że większość ubrań, które na pustyni Atacama lądują, to ubrania z naszych sklepów, a nie ze sklepów chilijskich. Po drugie, problemem jest to, że większość z nich pochodzi od tych tak zwanych marek popularnych, od których większość z nas kupuje, czyli Zara, H&M, Calvin Klein, Nike, tak, i Adidas, jakby wiecie, wszystkie te sklepy, które w galeriach handlowych na ogół możemy znaleźć. I większość tych ubrań wykonanych jest z poliestru, co oznacza, że nie mogą one być spalane, ponieważ jeśli będą spalane, to będą wydzielać z siebie substancje toksyczne, takie, które mogą uszkadzać powietrze, warstwę ozonową, mogą zanieczyszczać glebę i tak dalej, i tak dalej. A jakby tego wszystkiego było mało, najprawdopodobniej, nie jest to napisane nigdzie oficjalne oczywiście, prawda jest taka, że Chile nie może wycofać się z tych importów ubrań używanych, ponieważ bardzo często odmówienie innym krajom przyjmowania na przykład naszych europejsko-amerykańsko-australijskich śmieci łączy się z różnego rodzaju sankcjami ekonomicznymi i bardzo często niejako śmiercią gospodarki w regionie, który chciałby takiej odmowy dokonać. Tak więc nie jest to problem Chilijczyków, jest to problem nas wszystkich, głównie ze względu na to, że wychodzi na to już po raz kolejny jesteśmy jakimś tam bully, który po prostu zmusza innych do odbierania naszych śmieci pod groźbą, ach, szkoda gadać. No ale słuchajcie, okazuje się, że nie jestem jedyną osobą, która uważa, że problem ten jest tak naprawdę problemem globalnym, a nie problemem lokalnym. I nie jestem jedyną osobą, która uważa, że trzeba na ten temat mówić, ponieważ ostatnio zaczęły pojawiać się różnego rodzaju teorie spiskowe, że wielkie korporacje starają się wymazać tę wielką górę śmieci z różnego rodzaju map satelitarnych i tak dalej.
This clothing landfill in Chile used to look like this by satellite, but now looks like this. So what happened? Was it covered up, cleaned up, or worse?
Czy tak się stało? Nie do końca wiadomo, ponieważ ostatnio zobaczyłam te obrazy z pokazu Fashion Revolution, który na pustyni Atacama się odbył i jak widzicie, nadal góry śmieci właśnie w tamtym regionie się znajdują. Pokaz, który widzicie, jest wynikiem pracy dwóch organizacji tak naprawdę, Fashion Revolution Brazil i organizacji marketingowej, agencji marketingowej, która nazywa się Artplan. I obie te organizacje, aby nakreślić, nagłośnić po raz kolejny problem, który na pustyni Atacama ma miejsce, zdecydowali się właśnie połączyć siły, pojechać do Chile, wybrać spośród tych śmieci, które na chilijskiej pustyni się znajdują, takie, które nadają się nadal do użytku, a okazuje się, że jest ich naprawdę bardzo dużo, przestylizować je i stworzyć 8 unikalnych looków. Maja Ramos, dyrektorka kreatywna całego przedsięwzięcia, chciała tymi 8 kreacjami pobudzić nas do zadumy i refleksji. Każdy z tych strojów, każdy z tych looków ma odnosić się do jednego konkretnego rodzaju zanieczyszczenia, które generujemy. I Maja jakby wspomniała, że chciałaby tym, jak bardzo absurdalnie te outfity wyglądają i jak bardzo przesiąknięte są dużą ilością ubrań, które na pustyni znalazła, niejako zainspirować nas do kwestionowania naszych własnych nawyków zakupowych, do sposobu, na jaki patrzymy na modę, do sposobu, na jaki konsumujemy. O nadmiernej konsumpcji tutaj na kanale mówimy cały czas tak naprawdę i wiem, że wiele osób może być już tym tematem trochę przejedzona. Jednak wydaje mi się, że warto mówić na ten temat więcej, ponieważ niestety nadal jest olbrzymia ilość ludzi, która potrzebuje zostać na ten temat uświadomiona i wręcz nawet firmy takie jak Vinted, które opierają się, stoją na sprzedaży produktów, zaczynają bić na alarm. Vinted wypuściło na przykład taką kampanię.
Vinted have just made one of my favourite campaigns of the year, showing just how ridiculous and normalised our consumption habits have got. There's clips from items of the same category following people around their day-to-day lives. Now, one of the comments I receive a lot is people can't afford to shop sustainably, but the average fast fashion consumer spends about £100 every month. So maybe it's time we look at our own wardrobe and realise what the planet can do without. The video ends with a great call to action saying maybe it's time to reset our relationship with fashion. Let me know what you think.
I słuchajcie, moi drodzy, wydaje mi się, że naprawdę już czas, abyśmy zaczęli trochę bardziej rozsądnie podchodzić do całego tematu konsumpcji, bo słuchajcie, nadmierna konsumpcja jest mega znormalizowana. Mega znormalizowanym jest pokazywanie w mediach społecznościowych, że kupuję sobie w kółko i wciąż coś nowego, że cały czas jakby, no nie wiem, wymieniam asortyment w mieszkaniu, że cały czas wymieniam sobie kosmetyki i nie zdążę nawet ich zużyć do końca, bo już po prostu w ogóle nie wiem. Bla. I właśnie dlatego ja niestety, pomimo tego, iż wiem, niektórzy mi tutaj pisali, że wielokrotnie mówię o modzie i że ten temat jest już w jakiś tam sposób ograny i że często powtarzam dokładnie te same informacje, ale no niestety będę je powtarzać jeszcze cały czas, cały czas, cały czas, bo te wideo po prostu potrzebują dotrzeć do jeszcze <laughs> większej grupy ludzi. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Za każdym razem staram się dołączyć coś ciekawego, a tym razem dołączę też takie fajne wideo na temat deinfluencingu,
I don't need the latest headphones because my wired ones let me listen to the same songs. I don't need the next it girl sneaker as long as the ones I have still protect my feet. There's no rush to decorate my home with dust collecting decor when I could slowly curate secondhand over time. I'm not rushing to buy the new MacBook when I've been able to repair and keep using my 2015. I'm not buying new containers when I have upcycled ones that can do the same thing. And I'm not trying to make things like luggage look cute when it doesn't change anything about my trip.
ponieważ w tym wideo chciałabym rozpocząć może taką, nie wiem, jakąś konwersację w komentarzach. Napiszcie mi, czego Wy nie potrzebujecie, bo macie dokładnie, idealnie, sprawnie działający zamiennik u siebie w domu i może tym samym zainspirujcie siebie nawzajem do tego, aby właśnie kupować mniej. Ja na przykład nie potrzebuję kupować takich topów, jak wiecie, tutaj do wideo mam 3 takie, w których nagrywam i wszystkie 3 są już całkiem stare, <laughs> bardzo je lubię i więcej tego typu topów nie będę potrzebowała, bo po co mi więcej, jak jeden się pierze, drugi się suszy, a trzeci mogę mieć na sobie.
Ja także nie potrzebuję dodatkowego equipmentu do nagrywania, ponieważ ten, który mam, działa mega sprawnie. Nie potrzebuję dodatkowych kubków, bo te, które, wiecie, wiele lat temu kupiłam, nadal mi się nie potukły, a także nie potrzebuję nowego telefonu, pomimo tego, iż mój jest całkiem stary jak na telefony, bo ma chyba 2 albo może nawet 3 lata. To jednak, no słuchajcie, działa świetnie i poczyniłam dobrych decyzji zakupowych, kiedy go kupowałam w taki sposób, że będzie mi pewnie jeszcze służył może z rok, 2 albo 3, o ile się nie potłucze. No więc właśnie ten mój deinfluencing niech będzie zakończeniem tego wideo. Dzięki, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!